Miałaś mi coś powiedzieć, pamiętasz? Co to było?
A takie różne myśli.
Nie chcesz powiedzieć jakie?
To nie jest żadna tajemnica, ale po prostu trudno mi o tym mówić.
O czym?
O tamtym.
Ja wiem.
Wstyd mi słów, kiedy myślę o tamtych ludziach. O tym, co ich czeka. I kiedy myślę o nas tutaj, po tej stronie.
Naszych ginie jeszcze więcej.
Ale oni giną od wieków. Ja myślę, że my powinniśmy coś zrobić.
My?
My, tutaj, katolicy, powinniśmy, powinniśmy być przy nich. Przynajmniej myślami.
Ale co ja mogę? Połóż.
Julek, poczekaj. Przygotuję śniadanie. Chodź, rozbierz się, zaraz będzie kawa.
Kiedy ja naprawdę nie mam czasu, muszę iść.
Przecież to tylko kilka minut.
No dobrze.
Rozbierz się. Zdejmij płaszcz.
Już. Wiesz, dom rodzinny to jednak niezły pomysł.
Dopiero teraz to zauważyłeś?
Tak. Przecież my z Jankiem wychowywaliśmy się właściwie bez domu.
Powinieneś się ożenić.
Po wojnie. Oczywiście, jeżeli spotkam kobietę podobną do ciebie.
Widzę, że zaczynasz mi prawić komplementy.
To prawda.
Kiedy przyjdziesz?
Nie wiem.
Pani słabo?
Nie, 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 nie.
Proszę, niech pani usiądzie.
Nie, dziękuję pani bardzo, dziękuję. To nic.
Co ci jest? Płakałaś?
Skądże?
Naprawdę? Wiesz, spotkałem Julka. Znowu go gdzieś poniosło. Może to i dobrze, że nie będzie nocował. Wczorajszy wieczór nie był najprzyjemniejszy. A co, Irena?
Co?
Co ci jest?
Nic mi nie jest.
Nie no, przecież widzę.
Naprawdę nic mi nie jest.
Możesz mi nie mówić, jeżeli nie chcesz. Ale nie wmawiaj mi przynajmniej, że nic ci nie jest. Mam oczy, widzę.